Sasza szedł w suszy suchą szosą. Sucha szosa była, ponieważ była susza i Sasza szedł tą suchą szosą w suszę. W suszę, w suszy Sasza szedł, szedł w suszę suchą szosą. Sucha szosa zawsze w suszę, więc Sasza chodzi szosą w suszy. Witam Was bardzo serdecznie na kanale suwerenny kropka p l. Tak dla zwykłego obywatela, dla zwykłego Polaka można by się... Kurczę, może mogłoby się wydawać, że jest super, nie? Że jest wszystko okej, że no w Polsce żyje się lepiej teoretycznie, nie? Bo tak generalnie ta atmosfera jest lepsza niż była jeszcze tak z pięć lat temu. Jest pomoc tu, jest pomoc tam i dla zwykłego takiego obywatela jest lepiej. Dla zwykłego obywatela, który nie interesuje się, który nie interesuje się tym, skąd to się wszystko bierze i dlaczego tak jest. I tutaj nie można winić też Polaków, obywateli za to, że są trochę nieobeznani w temacie, że, że nie interesują się tym, ponieważ dla zwykłego człowieka nie jest to tak istotne, jak dla tych, którzy nie śpią po nocach, bo się po prostu przejmują i znają sytuację, jaka ma miejsce. I teoretycznie wszystko wygląda dobrze, wszystko jest okej, ponieważ poziom życia Polaków w Polsce się, cały czas mówię, teoretycznie podniósł, poszedł w górę, jest lepiej, ale to cały czas jest to, co powtarzam, teoretycznie, ponieważ musicie sobie zdać sprawę z tego, że to wszystko, co nam ofiarują, z czegoś idzie. Niestety Polska nie jest tak bogatym krajem jak Szwajcaria. Chyba że, i to jest bardzo prawdopodobne, że przez te wszystkie lata i wciąż Polacy płacą tyle podatków, tak dużo płacą tego wszystkiego, że rząd polski, no rząd, te wszystkie rządy tak naprawdę mają kasę. Oni mają kasę z tych wszystkich opłat, z tych wszystkich haraczy, które od wielu, wielu lat Polacy płacą. I tak, no bo wiecie, około czterdziestu milionów ludzi, więc tych podatków jest dużo. I tutaj mogłoby się to uzbierać do tego stopnia, że ich po prostu na to stać.
Ale że oni nie powiedzą tego, że ich stać, to wtedy mają powód, by najniższa krajowa wynosiła czterysta euro, tylko, czyli tysiąc sześćset złotych, czy tam tysiąc siedemset, prawda? Tego nie podniosą. Nie podniosą emerytur, nie podniosą tego i tego, ponieważ oficjalnie nas nie stać na to. Ale na pomoc nas stać, więc to jest taki chwyt, że oni mają, załóżmy, w banku bardzo dużo kasy, rzucają tą kasą na te sprawy, które są im potrzebne w danym momencie, czyli są wybory, dadzą to, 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 to znaczy, że oni mają kasę, oni są bogaci, ale jak przyjdzie na przykład ktoś po podwyżkę, to już nie dadzą kasy, bo oficjalnie są biedni. Czyli oni są tak, oni są bogaci, jeśli chodzi o plan finansowy, o deficyt, to jest super fajnie, ale jeśli ktoś im zada pytanie, proszę pana, czy tam proszę panią, a dlaczego w Polsce się zarabia najniższa krajowa? Są takie, na, naprawdę, ja ostatnio rozmawiałem z taką osobą, która zarabia dwanaście złotych na rękę w Polsce. Więc takie osoby są. I jak taka osoba by poszła, zapytała, to ci politycy odpowiedzą, że no, no nie stać Polski niestety na podwyżki. No nie stać Polski na podwyżki, no. No co zrobimy, proszę panią? No. A propos, dobra, a propos suszy, Saszy i szosy. Ceny w sklepach spożywczych szaleją. Drożeją już nie tylko masło, jajka czy cukier, ale praktycznie wszystko. I nie są to tylko nasze subiektywne odczucia. Wzrost cen żywności potwierdza Główny Urząd Statystyczny, czyli G U S. Nie wiem, skąd takie ceny. Mówi Anna Witkowska, emerytka z Koszalina. Odnoszę wrażenie, że co idę do sklepu, to jest drożej. Na przykład dzisiaj kupiłam karkówkę bez kości. Jeszcze niedawno płaciłam trzynaście czternaście złotych za kilogram, a dzisiaj dziewiętnaście. Wzięłam też ziemniaki. A te są po dwa sześćdziesiąt za kilogram. Myślałam, że młode były drogie, ale później potanieją. A to nic z tych rzeczy. Przecież zawsze latem były po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt groszy. Za główkę zwykłej białej kapusty dałam siedem złotych zamiast trzy lub cztery, a za kartonik mleka zagęszczonego do kawy cztery pięćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt groszy więcej niż zwykle. Długo można by wymieniać, co o ile podrożało. Jak podaje Główny Urząd Statystyczny, czyli G U S, ceny żywności i napojów bezalkoholowych w lipcu wzrosły w stosunku do lipca ubiegłego roku o siedem procent. Zdaniem ekspertów Instytutu Ekonomiki, Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej w Warszawie na ten wzrost wpłynęły głównie trzy grupy produktów. Są to pieczywo, i produkty zbożowe, mięso oraz warzywa. Warzywa według G U S podrożały o trzydzieści dwa procent. Wzrost cen nastąpił już w drugiej połowie ubiegłego roku. Ze względu na suszę Sasza szedł suchą szosą w suszę i się wysuszył, która obniżyła plony. Od stycznia ceny dalej rosły, ponieważ małe były zapasy warzyw ubiegłorocznych. Nastąpiły opóźnienia zasiewów warzyw. Potrzeba powtórnych zasiewów. Jakby tego było mało, w tym roku susza, susza, susza szła suchą szosą. Wystąpiła wcześniej i niektóre zasiewy trzeba było powtórzyć. Według G U S zbiory warzyw gruntowych obniżą się o dziewięć procent i te zapowiedzi też powodują wzrost cen. Na dodatek bardzo rośnie popyt na warzywa, ponieważ zmienia się nasz sposób życia. Dbamy o zdrowie i o szczupłą sylwetkę. Teraz jest trochę propagandy, no bardzo dużo propagandy. Dietetycy zalecają spożywanie pięciu porcji warzyw i owoców dziennie. Tłumaczy doktor habilitowana pani Krystyna Świetlik z Instytutu Ekonomiki, Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej. A większy popyt oznacza wyższe ceny, szczególnie przy ograniczonej podaży. Ceny wieprzowiny wzrosły przez rok o dwanaście procent. Główną przyczyną jest y, susza. <laughs> Główną przyczyną jest wzrost cen za granicą i szalejący wirus A S F. W wielu państwach, także w Chinach, które są największym producentem i konsumentem wieprzowiny na świecie, zwiększyły eksport z Unii Europejskiej z U S A. Tymczasem w Polsce mamy mniej trzody chlewnej. Jak wykazał spis G U S, też mamy ogniska A S F. Mniejsza jest więc, więc podaż, a większy popyt przez eksport do Chin, więc ceny rosną. I to nie tylko wieprzowiny, ale też drobiu. Sytuacja w Chinach spowodowała, że część konsumentów zamiast drogiej wieprzowiny kupuje drób. No albo koty i psy. W pierwszej połowie tego roku z U S A wyeksportowano do Chin o czterdzieści dwa procent więcej drobiu niż w ubiegłym roku. Polska jest znaczącym producentem drobiu na świecie. Korzystny eksport, wyższe ceny zbóż, czyli pasz, spowodowały, że ceny drobiu są u nas o dwa procent wyższe niż przed rokiem. Czyli Ceny zbóż wzrosły w tym samym czasie o prawie dziesięć procent. Mąka osiem i pół procent droższa. Rosną też w Unii Europejskiej. Wpływ ma na to głównie susza, susza, susza szła suchą szosą. Ubiegłoroczna i tegoroczna susza, susza, która obniżyła zbiory, ale także wzrost kosztów pracy i fakt, że jest to produkt strategiczny. Moi kochani, ja wiem, że jest susza. Ja sobie zdaję sprawę, że susza wiele nerwów zniszczyła rolnikom i to jest dla nich olbrzymi cios. Ale usprawiedliwienie wszystkiego suszą jest po prostu bezczelne. Jedziemy dalej. Ceny zbóż, bla, bla, bla. Dobra, chleb kupujemy i jemy codziennie. Tłumaczy pani Świetlik. Społeczeństwo jest coraz bogatsze. O, no tak, no. Jesteśmy bogatsi. Bardziej dbamy o zdrowie, więc, w, więc wzrasta popyt na pieczywo zdrowsze, razowe, z różnymi dodatkami. A to jest droższe. Szacunki G U S, że przez suszę zbiory zbóż są niższe, że ziarno jest gorszej jakości, raczej nadaje się na paszę niż do konsumpcji. Też podtrzymują tendencje wzrostowe, czyli znów susza. Co będzie dalej? Pani doktor habilitowana Krystyna Świetlik przewiduje, że wzrost cen powinien wyhamować, bo już teraz, jak zwykle latem, warzywa i owoce zaczynają tanieć. Nie należy się jednak spodziewać. Wiecie, to jest tak. Kosztowało pięć złotych, podrożało do dziewięciu i teraz kosztuje osiem, czyli staniało. Czyli warzywa tanieją. Kurczę, tanieją. Ale miesiąc temu kosztowało pięć, nie? Teraz kosztuje osiem, ale tydzień temu kosztowało dziewięć, czyli potaniało. Czyli później można powiedzieć, moi kochani, moi kochani, wszystko tanieje. No, nie należy się jednak spodziewać, aby ich ceny znacząco spadły. No do pięciu nie dojdzie. Wskaźnik wzrostu cen żywności, który za siedem miesięcy wynosi cztery procent, w całym roku nie powinien przekroczyć cztery i pół do pięciu procent. To oznacza, że do grudnia żywność na pewno nie potanieje. No, nie potanieje żywność. Yy, porównując do zarobków, dobra, koniec tych dyrdymałów, jakaś pani Świetlik głupoty opowiada, że droży, bo Polacy się zdrowo odżywiają. Problemem cały czas nie są tak naprawdę ceny, tylko wynagrodzenia, wypłaty, podatki. To jest problem. Bo Polak mógłby zapłacić nawet i nie wiem, pięć złotych za kilogram ziemniaków, gdyby zarabiał trzy razy więcej. To by nie było problemem. Problemem dla mnie cały czas są wynagrodzenia i według mnie w Polsce najniższa krajowa netto, żeby się zrównać do Zachodu. Tam też ceny są wysokie, warzyw, owoców naprawdę są wysokie. Wyższe niż w Polsce, tylko że tam zarabia się dużo więcej. I Minimum, to, ale to już jest na, naprawdę największe z minimum trzy tysiące netto w Polsce powinna wynosić najniższa krajowa. trzy tysiące netto. Emerytura dwa tysiące netto. Najniższa. Jeśli tego nie będzie, jeśli co mnie interesuje jakiś deficyt, co mnie to obchodzi? Ja jako Polak chcę trzy tysiące netto najniższej krajowej. Jeśli to będzie trzy tysiące netto najniższej, najniższej krajowej, to mnie nie obchodzą już wtedy ceny, mog-, mogą sobie skakać. Wiecie, no teoretycznie oczywiście to nie jest tak, że wtedy mogą robić co chcą. Wiecie o co chodzi, wiecie co mam na myśli, żeby... Kurczę, no problemem są wypłaty. Jeśli ktoś pracuje dwanaście, za dwanaście złotych, a teraz jest też dziwna, <laughs> śmieszna sytuacja, ponieważ um, <clears throat> PiS zniósł podatek dla młodych, tak? To jest super, to jest super, ponieważ młodzi nie płacą podatku. Czyli jeśli ma piętnaście złotych brutto, to piętnaście dostanie netto. Tak ostatnio mi taka znajoma osoba mówiła. Ale dziwne jest, ponieważ osoba, która już jest starsza, będzie miała dwanaście złotych netto. Będzie zarabiała mniej, ponieważ jest za stara na to, żeby nie płacić podatku. Czyli to jest po prostu nieprawdopodobne. Dwudziestolatka na przykład zarobi piętnaście na niższej krajowej, a czterdziestolatka zarobi dwanaście na niższej krajowej. Na zachodzie w niektórych krajach jest tak, że jest pensja wiekowa, czyli dla najmłodszych po prostu zarabiają mniej. Nie wiem, czy w Anglii też tak jest. Może napiszcie w komentarzach, że jeśli ktoś na przykład ma, nie wiem, dwadzieścia czy dwadzieścia jeden lat, wiem, że w Holandii tak było, jest, no to zarabiają mniej. Na przykład dorosły, dorosły, no ten, który już jest starszy, zarabia na przykład osiem euro netto, a młodzi zarabiali sześć euro netto. Może coś takiego w Polsce powinno być, ale to, że, że student zarabia więcej na niższej krajowej od pani, która ciężko pracuje w supermarkecie, a te panie najczęściej zarabiają na niższą krajową, być może trochę więcej, ale to nie są jakieś kokosy i raczej jest ciężko. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie, że Sasza szedł suchą szosą, w suszę, w suszy szedł, so, szosa była sucha. Możecie sobie trochę poćwiczyć polszczyzny. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę wam bardzo miłego dnia. Pamiętajcie, że no to, co ja wszystko mówię, to są takie moje przemyślenia. Ja tutaj nikogo nie zmuszam, żeby się z tym zgadzał, ale to jest takie obiektywne. No kurczę, no przecież ja jestem zwykłym gościem, który idzie na zakupy i widzi. A niedługo zrobię takie porównania Polo Market z Lidlem, z cenami. Cześć!